Proszę Państwa, rozmawiamy dzisiaj w aptece leków z darów, która powstała przy Centrum Fundacji właściwie charytatywnej, Centrum Medyczne, której przedstawicielem i wiceprezesem jednocześnie jest pan Mieczysław Markowski oraz naszym gościem jest również pani Grażyna Jastrzębska, która zawiaduje tą apteką. Panie prezesie, proszę nam powiedzieć, jaka jest idea fundacji?
<clears throat> Główną ideą fundacji jest pomoc dla osób najbardziej potrzebującym. A wiadomo, że największe niedomagania są w zakresie medycznym. Głównie wiadomo, że są najdroższe lekarstwa w chwili obecnej i w tym tutaj kierunku głównie ukierunkowaliśmy się, również w sprzęcie rehabilitacyjnym oraz pomoc dla oświaty w sprzęcie szkolnym, ławki, krzesła, również dla szpitali, w sprzęcie <clears throat> ortopedycznym, sprzęcie diagnostycznym, jak i w łóżkach i drobnym sprzęcie medycznym.
Panie prezesie, jak doszło w ogóle do utworzenia fundacji?
<clears throat> Utworzenie fundacji to co prawda z uśmiechem na ustach to mi przychodzi, gdyż mam takiego serdecznego kolegę, który jest w chwili obecnej również prezesem naszej fundacji, jest to ksiądz dr Jan Radkiewicz, proboszcz sąsiedniej parafii w Nowym Kramsku. Dość często wyjeżdżaliśmy w jego tereny, to mówię dlatego jego tereny, gdyż tam kończył doktorat, ma bardzo dużo znajomych i wracając najprawdopodobniej z Bawarii, mówi: Mietek, wstąpimy po drodze do pana Helmuta, jest to wspaniały człowiek, poznasz go, przenocujemy i zobaczysz, wiele można tam uzyskać, czy cokolwiek, a z całą pewnością nas bardzo serdecznie przyjmie. I tak też się stało. Bardzo serdecznie nas przywitał, zaprosił, ugościł i wieczorem po kolacji mówi: wiecie co, pokażę wam, czym dysponuję. I pokazał faktycznie duże ilości lekarstw, sprzętu medycznego, EKG, USG, kule, wózki. I mówi: wiecie co, ja zajmuję się pomocą przez długi czas. Chwalił się zresztą, że w 1994 roku w lutym był przyjmowany przez prezydenta Niemiec Weizsäckera na takiej audiencji prywatnej dla osób, które działają bardzo intensywnie na polu charytatywnym.
I mówi, czy z tym wszystkim, co mam, nie moglibyście coś zrobić? Taka pierwsza <laughs> moja myśl, mówię, no może jakąś fundację zrobimy na terenie naszym, czy Wolsztyna, czy Sulechowa, czy Kramska. No po rozmowach głębszych, a w sumie mówię, wiesz co, Helmut, damy ci odpowiedź rano, prześpimy się z tym, może coś z tego wyniknie. Ale jeszcze wieczorem mówię, może to było takie w formie centrum charytatywne, medyczne, mówię, bo tyle tego wszystkiego jest. Ale rozmawiałem z Janem Radkiewiczem, on mówi, wiesz co, mówi Mietek, no w Sulechowie to nie bardzo, Kramsko jest za małe, do Babimostu też. Najlepiej by było, jakby to było umiejscowione w Wolsztynie. I też tak w zasadzie się stało. Bardzo duży entuzjazm. Ucieszyłem się, że może to być w Wolsztynie. Przyjechałem z taką wiadomością do Wolsztyna. Zwróciłem się do burmistrza. Burmistrz zaakceptował bardzo chętnie, wyraził dużą aprobatę. Następnie przyjechał prezydent Helmut Spieler, już późniejszy prezydent fundacji. Przyjechał na rozmowę z burmistrzem. Burmistrz bardzo też był zadowolony, obiecał lokal w krótkim czasie, no ale jakoś umknęło to burmistrzowi uwadze po dzień dzisiejszy, a to już jest ponad rok, prawie rok czasu. Trudnościami związanymi z lokalem nie przejmowaliśmy się za bardzo. Ufaliśmy, że rzecz, która ma być rzeczą dobrą, uczciwą, dla dobra społeczeństwa i tak przetrwa. Gdyby miało być to złe, to przypuszczam na samym początku zaginęło, umarłoby śmiercią naturalną. No, do dnia dzisiejszego w zasadzie działamy, jesteśmy coraz prężniejsi. Nasze dary sięgają nie tylko już na teren Wolsztyna, ale znacznie poza Wolsztyn, nawet we wschodnie tereny naszego kraju, w centralne i tak dalej, ale to już nie wiem, czy o tym, czy później. Praktycznie biorąc, po wizycie prezydenta, żeby była cała geneza, wystąpiliśmy do sądu do Warszawy o zarejestrowanie. Troszeczkę to trwało. 8 października została fundacja w Sądzie dla Miasta Stołecznego Warszawy zarejestrowana i uzyskaliśmy osobowość prawną. I działamy.
W kontekście tego, co pan powiedział, wydaje się, że fundacja właściwie powstała wybitnie na życzenie polskie. Czy nie uważa pan, że nazwa w takim układzie Charytatywne Centrum Medyczne nie jest troszeczkę chybioną nazwą?
Zgadzam się tutaj w zupełności, że to powstało na życzenie no, nasze, mojej może osoby. No, było, <laughs> zakładam, że nie zakładam, jestem przekonany, że było to tak szczere, tak otwarte, a moje przekonania i wszystkie moje, praktycznie biorąc, mój cel istnienia tutaj jest pomoc dla osób potrzebujących, zresztą nie tylko moim, bo jak rozmawiałem z Helmutem, <clears throat> z Szpilerem, to on mówi, że w człowieku trzeba rozpoznać swojego bliźniego, w człowieku trzeba widzieć Chrystusa. On również jest, co prawda jest ewangelikiem, ale jest chrześcijaninem. My jesteśmy katolicy, ale łączy nas ta wspólna idea pomocy. A nazwa Charytatywne Centrum Medyczne, no przypuszczam, że wzięła się, nie przypuszczam, jestem przekonany, że wzięła się z tego, że dużo lekarstw było. Był sprzęt, który został przekazany częściowo, część jest zachowana u nas w naszych gabinetach lekarskich, które w tej chwili są, no, chciałem <laughs> powiedzieć puste, one są zapełnione, ale nie przyjmowane są, nie przyjmujemy pacjentów, ale to później wyjaśnię. <clears throat> No, miało to być i jest z całą tutaj odpowiedzialnością w pełni charytatywne. Ta nazwa, to zresztą moja małżonka już parę miesięcy temu zwróciła mi uwagę, że przez to może powstało trochę niezrozumienia w naszym społeczeństwie. Gdyby to było może inaczej nazwane, fundacja pod nazwą, przypuśćmy, no Roberta Kocha akurat była, ale jakaś tam obojętnie z których sławnych osób, no też by była i przypuszczam, może łatwiej by można było nam zaistnieć. Ale przypuszczam, że tak jak już powiedziałem, istota rzeczy, czyny i to, co zrobiliśmy na dzień dzisiejszy dla społeczeństwa, jest to naprawdę bardzo dużo i staramy się czynić jeszcze więcej. A czy to jest wymierne? Jeżeli byśmy chcieli mierzyć to w pieniądzach, naszą pomoc, w takim niskim kursem przeliczając, to na teren Wolsztyna i okolic w lekarstwach, sprzęcie trafiło minimum około 2 miliardów złotych. Na aptece, no może pokażemy Państwu, Jest, oczywiście tutaj mówię przelicznik kursowy, należy przyjąć, bo lekarstwa są w Niemczech trochę droższe jak u nas w Polsce, też nie można tak przeliczać, ale gdybyśmy przeliczyli tak, jakby było to w Niemczech, ale po zaniżonym kursie, no jest w granicach 5-6 miliardów złotych. No jest to już coś, co jest godne uwagi. No i przypuszczam, że ta nazwa Fundacja Charytatywne Centrum Medyczne, no w tej chwili już jej nie zmienimy. Społeczeństwo się przyzwyczaiło do niej i przypuszczam, te osoby, które mają wątpliwości co do nazwy, jakiekolwiek obawy, też się przyzwyczają i no, przyzwyczają się i będą z nami współpracowały.
Panie prezesie, jeśli chodzi o charytatywność, mamy tutaj dowód co najmniej chociażby w tych ogromnym stosie recept, które tutaj są. Natomiast Centrum Charytatywne, Centrum Medyczne świadczy tu o tym, że sprzęt medyczny, że usługi, które powinniście świadczyć, są ogromne. Czy w rzeczywistości tak jest?
W założeniach tak. Z realizacją jest troszeczkę gorzej, no, z przyczyn obiektywnych dla nas. Co mogliśmy zrobić na dzień dzisiejszy, to uruchomić bardzo szybko aptekę. I apteka, to jak widać z tego tutaj stosu recept, a jest ich dobrze ponad 2000, pracuje i funkcjonuje prawidłowo. W naszym założeniem było to, że na dzień dzisiejszy nasze społeczeństwo ubożeje. Gro społeczeństwa, które uzyskiwało zasiłki dla bezrobotnych, no, czas korzystania minął i zostali na garnuszku pomocy społecznej lub też w ogóle zostali wyeliminowani. A to się wiąże bezpośrednio z utraceniem po pewnym okresie jakiejkolwiek opieki medycznej. Dlatego też wychodziliśmy z założenia, że należy bardzo szybko uruchomić gabinety lekarskie. W naszym założeniu były dwa gabinety lekarskie. Był to gabinet do diagnostyki, no i gabinet do już normalnej pracy lekarskiej. No, w naszym gabinecie mamy przygotowane do pracy USG, sprawdzone, przygotowane EKG, jest to bardzo dobry EKG, jest to trzykanałowy z wykresem, z monitorem. Tutaj jak lekarze wypowiadają się, nie tylko zresztą tutaj z naszego ośrodka ZOZ-u, ale również spoza, że jest to naprawdę bardzo dobry sprzęt. Mamy krótką, tak zwaną krótką falę, która miałaby służyć do pobudzania narządów wewnętrznych, jak i również zastałych mięśni, nadmiaru kwasu mlekowego w mięśniach w wyniku wysiłku. I to miało funkcjonować. No,
Właśnie, dlaczego nie funkcjonuje w takim układzie, skoro to jest tak rewelacyjny sprzęt?
dlaczego nie funkcjonuje? Nie funkcjonuje, no mówię, z przyczyn obiektywnych. Znajdujemy się w tym miejscu, w którym się znajdujemy. Cieszymy się, że w ogóle żeśmy otrzymali jakikolwiek lokal. Zimą w sumie aptekę uruchomiliśmy od października. Przyszło zimno. Te osoby, które <laughs> przyszły do apteki, wiedziały, w jakich warunkach tutaj pani Grażyna pracowała. Zresztą pracowała w czapce, w płaszczu zimowym. Było zimno, mieliśmy wyłączony wodę. No, trudno w takich warunkach lekarzowi pracować. Dlatego też z pracy gabinetów zrezygnowaliśmy, ale czekamy na może, nie wiem, jeszcze może znajdzie się dla nas lokal, gdzie bardzo szybko byśmy uruchomili te gabinety lekarskie, żeby mogło to najbiedniejsze społeczeństwo, ten margines społeczny, te babcie, ci chociażby ten, ja mówię tutaj margines, nawet ci osoby, które zamieszkują w parku i odżywiają się różnego typu alkoholem, również wymagają pomocy medycznej.
Panie prezesie, uściślimy. Całość znajduje się na trzecim piętrze w tak zwanej winiarni byłej, prawda?
Tak jest.
Wolsztyniacy wiedzą, o co chodzi. Sprzęt jest, niestety kobiety starsze, ludzie, którzy mogliby z tego korzystać za darmo, inwalidzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie mogą z tego korzystać z tego względu, że zimą, co osobiście sam sprawdziłem, jest tutaj tragedia, ponieważ trzeba pracować w rękawiczkach, trzeba pracować w ciepłym palcie, w czapce. Poza tym inwalidom tutaj jest bardzo ciężko się dostać. I wiele innych trudności również musicie przezwyciężyć. Mówimy o sprzęcie, który jest, a który nie jest wykorzystany. Natomiast osobną kwestią całkiem jest apteka. Apteka, w której znajduje się bardzo wiele leków, która również świadczy, no bo takie jest założenie przecież firmy, świadczy usługi darmowe dla ludności, natomiast nie wszyscy ludzie wiedzą, gdzie ona się znajduje. Myślę, że dzisiaj, ponieważ troszeczkę tutaj zajęliśmy naszym Odbiorcom czas. Zakończymy ten temat, natomiast nie kończymy go jako zakończenie. Wrócimy do tego tematu za tydzień i porozmawiamy sobie osobno jeszcze na temat apteki i tudzież innych wielu bulwersujących nawet nieraz problemów.